Siemanko wszystkim, z tej strony thalas oraz osoba, której imienia nie wolno wypowiadać, czyli Dominika. I dzisiaj będziemy komentować porady na letnie problemy dziewczyn z, z tragicznego po prostu kanału one two three go Polish masówki i y, znaleźliśmy to w karcie na czasie, a jak wiadomo w kartach na czasie są tylko najlepsze rzeczy, jakie można dostać tutaj na YouTubie, więc no może y, zaczniemy w takim razie, co? Dobra, zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie.
Nareszcie lato. Czas pokazać trochę ciała. Niestety to nie jedyny problem, z jakim dziewczyny muszą się borykać. Jeszcze raz, Wiki. Sztuka łączenia kolan. Klasyk. Zostań z nami. Mamy mnóstwo porad.
Nie wydaje mi się, żeby to był...
Sztuka łączenia kolan.
A, to musi...
Sztuka. To jest sztuka.
Rozumiesz, to jest taka sztuka nowoczesna, że już teraz, <laughs> teraz nie tam.
Nie, ta sztuka może uchronić przed wieloma problemami.
Naprawdę, tak? No, rzeczywiście. Wyobrażacie, so, wyobrażacie sobie teraz dziewczyny, jakie problemy jeszcze muszę uchronić tutaj?
Łączenie kolan.
Łączenie kolan? To jest trochę inny przykład.
Ja rozumiem, że można się czasami zapomnieć, ale raczej jeżeli już się jest w miejscu publicznym, to raczej się pamięta o tym, jak się wychodzi z auta.
Wiadomo, Britney Spears, ale to jest... <laughs> No, raczej tak.
Relaks w basenie o piętnastej w środę to coś, co uwielbiamy w lecie.
O piętnastej w środę to ludzie są w pracy.
Po piętnastej środę to ludzie właśnie są w pracy, więc chyba raczej coś mi się tak nie wydaje.
O, Oliwia, tylko nie wylej. O nie, będzie fail. Wyluzuj, wiem, jak rozwiązać ten problem. Wystarczy makaron z pianki. Zaraz wracam. Masz plastikowy pojemnik? Weź makaron i pod...
Genius.
Nie, genialne tego sposobu.
Nikt by na to nie wpadł.
Nikt nie zna tego sposobu po prostu, żeby zrobić unoszące się pudełko na wodzie. To jest, to jest zdecydowanie tak, ale najbardziej...
No. I to jest, poza tym jest, to jest porada tylko na problemy dziewczyn.
No oczywiście.
Tylko dziewczyny mają taki problem, że mogą wylać.
Tak. Chociaż wydaje mi się, że to bardziej faceci biorą sobie paręnaście piw do basenu jak już w tym momencie, a nie tam dwie, trzy kole.
Poza tym, kto ma w Polsce taki basen? I taką pogodę?
No, macie, macie taki basen? <laughs> Jak tak, to fajnie. Bo to są letnie problemy dziewczyn. To jest pewnie przetłumaczone na dziesięć języków, coś mi się wydaje, i, więc wiesz.
Nie zapomnij zrobić nacięcia wzdłuż. Teraz wsuń je na pojemnik. Na koniec włóż do środka lód i ulubione napoje.
Hej, Oliwia, zobacz. Pływają
To jest po prostu genialne, no nie, nie możemy tutaj powiedzieć, nie, nikt by nie wpadł na taki pomysł. Po drugie, teraz nagle ona się na tym potrafi utrzymać, nie? <laughs> To też jest najlepsze, nie? <laughs> Wcześniej taka trochę sierotka, Marysia z niej była.
tu najlepsze pierogi. Musisz spróbować.
Tak, to wygląda jak pierogi. <laughs> Zdecydowanie. Wygląda i ta, e, ul-, patrz.
Pałeczkami. Pierogi się je pałeczkami.
Tak, pierogi się je pałeczkami, to jest pierwsze i patrz, to takie lokowanie produktu tych y, Coca-Coli w każdym dosłownie.
Tak. Ale tam był też Sprite, był.
A, jeszcze Sprite, no. I ten facet, który czyta gazetę dobrze, że nie do góry nogami. Nie?
Miałam, że zamówiłyśmy kolę. Pycha. Kelner! Nie zdjęli kapsla. Dobra, jakoś to ogarnę.
Zębami.
No, skoro tak próbuję tą sztuczkę robić. Ej, mi nie! Wyrwać, chyba złamać prędzej.
Złamać to po pierwsze, a po drugie, ej, to mi nawet wychodziło. <laughs> Kiedyś.
Stąd masz takie zęby?
Nie schodzi. Ach, nawet stara sztuczka ze stołem nie działa. Ta, wątpię, że dasz radę. Ugh, i co teraz? Dosyć, odgryzę to. Amy, nie! Chcesz zęba wyrwać? Daj mi to.
Nawet pies mnie wyśmiał. Okej, dobra, nie, nie stąd. Ale dobra, zobaczmy, co wymyślą.
Zaoszczędzę ci tych nerwów. Gotowa? Złap pałeczkę w tę samą dłoń co butelkę i szybkim ruchem uderz o stół. Bum! Widzisz? Twoja kola, madame.
Ale do tego nie można jeść pierogów, bo do pierogów nie podają pałeczek.
To po pierwsze, a po drugie, no dobrze, Judy, a po drugie w każdej chyba szanującej się restauracji, jeżeli dają już ci, a akurat wydaje mi się, y, kolę w butelce, to dają do tego jakiś otwieracz chyba, nie?
W butelce to albo jest już otwarte i od razu szklankę, poza tym szklanki do tego, ten, że nie da się pałeczką otworzyć, bo pewnie się da, aczkolwiek no pałeczek do pierogów nie dają.
A
Czas dać nura. Gogle założone, jestem gotowa. O, cudownie, tylko że nic nie widzę. Czy to drabinka? Uff. Au, moja głowa. Wpłynęłam w ścianę. Emily, wszystko w porządku? Pomogę ci.
to umyj te gogle.
No dziwne, że z zamkniętymi oczami widziała.
No <laughs> właśnie. Zamknięte oczy, no tak ciężko trochę, żeby cokolwiek widzieć. Ale, ale jak widać, jak widać teraz będzie jakiś magiczny sposób, już będzie widać, będzie mogła widzieć z zamkniętymi oczyma. <laughs> Więc teraz będzie jakiś super sposób.
Widzę. Mogę na chwilę? Mam pomysł. Z czasem gogle potrafią się nieźle zabrudzić. Ale wystarczy pasta do zębów, by rozwiązać ten problem. Natrzyj je dokładnie. Każdy zakamarek.
Czemu akurat pasta do zębów?
Wiesz co? A nie może być to po prostu zwyczajny płyn do czyszczenia okularów albo czegokolwiek tego typu.
No cokolwiek to tak naprawdę może być. Jeżeli chcesz wyczyścić cokolwiek brudnego, to nawet możesz użyć płynu do naczyń.
Chusteczki może też.
No.
No, dobra.
Czemu akurat pasta?
Nie wiem, co z tą pastą wymyślili. Jest jakaś super ochronna może, nie wiem, może to sa z, z tego samego jest materiału, co...
Pasta jest dobra do czyszczenia białych części, białych podeszw.
No widzicie, ona jest od sprzątania, więc ona wie.
Dobra, jak nowe. Wypróbuj teraz. Dzięki, Oliwia. Gotowa odkrywać dno basenu. Miłego pływania, Emily.
Bo dno basenu takie ciekawe.
Znowu masz zamknięte oczy, kobieto! Dobra, nie, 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 ja nie mogę tego dalej oglądać. Dobra, dla mnie to odpada. W każdym...
Widzisz takie...
No, takie piw. Więc w każdym razie to były porady na letnie problemy dziewczyn, z czego jedna porada była taka, że można by powiedzieć cztery na dziesięć, a reszta to było po prostu no, no takie głupie.
Ale sztuka łączenia kolan.
Tak. No, pamiętajcie, żeby łączyć kolana i nie zachodzić przez to w ciążę. Więc
Sztuka łączenia kolan.
no tak, no to jest sztuka, dokładnie. Więc trzymajcie się wszyscy. To był pierwszy film z rodzaju komentarii. To był Thalas oraz Dominika.
I Judy!
Na razie. I Judy. Na razie dziwadełka. Cześć.